Termalica Nieciecza rozgościła się w strefie spadkowej i przez pryzmat ostatnich kilku spotkań wyrasta na głównego kandydata do spadku. Po dwunastu kolejkach zespół trenera Marcina Brosza ma zaledwie dziewięć punktów na koncie. Jakie są główne problemy w grze Termaliki? Czy trener Marcin Brosz powinien zostać zwolniony? A także dlaczego obecny stan rzeczy nie jest jakimś wielkim zaskoczeniem? Jedna jaskółka wiosny nie czyni. Tak jak jedno to niezwykle imponujące zwycięstwo z Jagiellonią w Białymstoku nie uczyniło Termaliki na dłuższą metę mocniejszą. Zespół trenera Marcina Brosza nie wygrał od ósmego sierpnia, a ostatnio zaliczył serię czterech porażek z rzędu, w dodatku jeszcze w międzyczasie odpadł z Pucharu Polski. Jasne, Termalica ma jeszcze szansę, aby się utrzymać, nic straconego. Termalica ma jeszcze wiele spotkań do rozegrania, wiele punktów do zdobycia, sezon w końcu to maraton, a nie jedynie krótki bieg, ale Termalica, co dla niej niebezpieczne, zaczyna stawać się łatwym celem, łatwą drużyną do pokonania. Po tym ostatnim ligowym zwycięstwie Termaliki, czyli po meczu z Górnikiem w Zabrzu, w którym to Termalica zwyciężyła, trzeba przyznać dosyć szczęśliwie, trener Marcin Brosz powiedział następujące słowa. Jesteśmy beniaminkiem i zbieramy doświadczenie. Na ten moment nie jesteśmy gotowi wchodzić w otwarte wymiany z rywalami. W takim razie powiem tak, Termaliko odwagi, bo mam wrażenie, że w ostatnich meczach właśnie taki brak pewności siebie, brak odwagi z niektórymi rywalami doprowadził Termalikę do tak fatalnej sytuacji, no i do tak fatalnej serii porażek. Żeby uwydatnić to, w jak fatalnej w praktyce sytuacji znalazła się obecnie Termalica, to warto spojrzeć sobie na jej poprzednie sezony w Ekstraklasie. Nie ma ich zbyt wiele, więc tak, w tym sezonie dziewięć punktów po pierwszych dwunastu meczach. W sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim, kiedy Termalica od razu wróciła do pierwszej ligi, wtedy dziesięć punktów. Sezon dwa tysiące siedemnasty osiemnasty, który również zakończył się spadkiem, wtedy tyle samo punktów co teraz, więc czyżby to nie była jakaś taka, no, nie najlepsza dla Niecieczan przepowiednia, to się jeszcze okaże. Sezon dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty i tutaj kapitalny początek, dwadzieścia trzy punkty, to był drugi sezon Termaliki w Ekstraklasie, no i w tym wypadku drugi sezon Beniaminka nie zadziałał tak jak zazwyczaj. No i ten historyczny, legendarny absolutnie dla Termaliki sezon pierwszy w Ekstraklasie dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty, wtedy szesnaście punktów, więc to jest właściwie najgorszy start Termaliki w Ekstraklasie w historii. No i to nie napawa optymizmem. Jeżeli chodzi o Termalikę, moim zdaniem to jest bardzo duży problem tej drużyny, że właśnie ona nie jest odważna, że Nie gra w taki sposób czasem bezczelny, a czasem Beniaminek taki musi być. Ja wiem, że to są takie teoretycznie frazesy, ale z drugiej strony, jeżeli spojrzymy sobie na to, jak wyglądał ten najlepszy mecz Termaliki w tym sezonie, czyli bez dwóch zdań starcie w Białymstoku, tam Termalica była w poniekąd taki sposób bezczelna, właśnie taka odważna, wyszła wysoko do Jagiellonii, uniemożliwiła jej rozegranie i właściwie głównie przez to wygrała, więc czasem Termalica taka musi być. A porównując taki poziom zaangażowania, takiej agresji, walki od początku o trzy punkty, a nie żeby utrzymać zero do zera, porównując ten pierwszy mecz z Jagiellonią i ten ostatni z Wisłą Płock, no to to jest niebo a ziemia. Termalica w tym meczu z Wisłą tak naprawdę od samego początku grała właśnie w taki sposób bardzo, bardzo zachowawczy, gdzieś widać było, że troszkę się rywala boi, no i to jest zdecydowanie spory problem. Poza tym już sama defensywa funkcjonuje fatalnie i ostatnie mecze są tego dowodem. Termalica pod względem liczby straconych bramek obecnie jest drugą najgorszą defensywą w tym sezonie Ekstraklasy. Ex aequo z G K S-em Katowice, pierwsza jest oczywiście Lechia Gdańsk, dwadzieścia siedem straconych bramek, ale patrząc na to, jak ostatnio radzi sobie z tym bronieniem dostępu do własnej bramki Lechia, a jak radzi sobie Termalica, właściwie jak nie radzi sobie Termalica, to wyczuwam tak zwaną mijankę. Ta defensywa stała się tak naprawdę nagle takim gigantycznym problemem Termaliki, bo te mecze, w których Termalica chociażby była w stanie jednak wybronić czyste konto z Jagiellonią czy z Górnikiem Zabrze, to były mecze, gdzie ta defensywa była wręcz, no, jej tak naprawdę zaletą, jej taką największą mocną stroną, największym plusem. A w ostatnich meczach ta defensywa stała się bardzo bierna i nieszczelna. Zauważam, że przy dośrodkowaniach czy generalnie przy stałych fragmentach gry to jest zespół, który nie potrafi bronić w ogóle. Totalnie nie potrafi tych akcji przerwać, nie potrafi tej piłki w którymkolwiek momencie wybić i po prostu jest zbyt mało pazerny na piłkę. To jest problem Termaliki, który przyniósł rywalom z kolei drużyny z Niecieczy sporo bramek w ostatnich kilku meczach. I uważam, że Słonie pod tym względem muszą się poprawić, bo był taki mecz chociażby, nie wiem, z Widzewem. No gdyby Termalica tam, ja wiem, że to jest gdybanie, ale straciła jedną bramkę, czy no generalnie bez bramki straconej zakończyła ten mecz, to przecież w ofensywie jakieś tam okazje były, dwukrotnie trafił Guerrero, można by było jakieś punkty urwać, więc Termalica mnóstwo tych punktów traci ze względu na defensywę. W ostatnich meczach bardzo rzuca się także w oczy to, że Termalica kompletnie nie potrafi reagować na wydarzenia w meczu, na bramki. Często się tak mówi w kontekście drużyn, które na przykład strzelają bramkę, ale bardzo szybko później ją tracą przez jakieś rozprężenie, przez jakiś nadmierny luz po zdobyciu bramki, które nie potrafią generalnie prowadzenia utrzymać. Albo o drużynach, które gdy tracą bramkę, to nie potrafią wyjść do ataku i nie potrafią się szybko przeciwstawić albo szybko na tę bramkę odpowiedzieć.
No to w przypadku Termaliki mamy taki miks, mamy właściwie połączenie obu tych zespołów w jedną całość, obu tych przypadków, bo Termalica generalnie nie potrafi reagować na bramki. Zwrócił na to uwagę trener Marcin Brosz po meczu w Płocku, mówiąc: strata bramki z naszej strony nie może spowodować, że popełniamy tyle błędów w tak krótkim czasie, w konsekwencji czego tracimy kolejne dwa gole. Tak było oczywiście w meczu z Wisłą, ale można by przykładów naprawdę namnożyć, patrząc tylko i wyłącznie na ten sezon. Był chociażby mecz z Widzewem, przecież to Termalica objęła w nim prowadzenie, dziewięć minut później był już remis. Mecz z Rakowem Częstochowa, też szybkie objęcie prowadzenia przez Termalica, a następnie oczywiście porażka. Koniec końców dwa do trzech i oddanie tego poletka Rakowowi, później jeszcze próba odrabiania wyniku w końcówce. Najbardziej jaskrawym przykładem jest rzecz jasna mecz w Radomiu, bo tam Termalica objęła prowadzenie w trzeciej minucie, a trzy minuty później był już remis. I naprawdę tych przykładów jest mnóstwo. Chociażby mecz z Piastem Gliwice, kiedy to przecież Termalica prowadziła dwa do zera, a koniec końców przegrała dwa do czterech. Więc to również taki dosyć ekstremalny przypadek. No i tych spotkań było mnóstwo. Generalnie widać, że zespół trenera Marcina Brosza ma jeden główny problem wynikający stricte przez trenera, bo tutaj trzeba to zapisać na konto trenera Marcina Brosza, że Termalica nie potrafi kompletnie zarządzać meczem. Przecież przez bardzo długi czas Termalica w tych pierwszych dwóch kwadransach spotkań miała zazwyczaj najwięcej zdobytych bramek, bo potrafiła szybko napocząć rywala, ale co z tego, jeżeli później nie była w stanie tego prowadzenia utrzymać, traciła je, no i koniec końców często traciła nawet wszystkie punkty i zostawała po prostu z niczym. I to jest taki główny kamyczek do ogródka trenera Marcina Brosza, bo tu już mogę powiedzieć, absolutnie nie jestem za zwolnieniem trenera Brosza. Generalnie uważam, że to zwalnianie przez kluby ekstraklasowe trenerów, którzy jeszcze wcześniej, chwilę temu tak naprawdę zrobili awans, to jest nie najlepsza rzecz. To są często pochopne decyzje, to są często decyzje po prostu przedwczesne. Więc nie jestem za zwolnieniem trenera Marcina Brosza, ale to zarządzanie meczem, tą właśnie reakcję na generalnie bramki w meczach, trzeba to poprawić, bo inaczej Termalica może mieć gigantyczne problemy, tym bardziej biorąc pod uwagę, że to szybkie napoczęcie rywala to wbrew pozorom jest jeden z jej atutów. Tylko co z tego, jak później nie potrafi kompletnie tego prowadzenia utrzymać zespół z Niecieczy. Poza tym generalnie problemem Termaliki jest zarządzanie meczem też na boisku. Termalica, o czym już kiedyś mówiłem, nie ma czegoś takiego jak plan B. Pod kątem poszczególnych spotkań jest bardzo jednowymiarowa. Tutaj najlepszym przykładem chyba jest mecz z Cracovią, mianowicie wtedy, po tym starciu z Jagiellonią Białystok, Termalica chciała zrobić to samo. Miała plan, Na to spotkanie, trzeba to przyznać, to nie było tak, że improwizowała. Miała plan, aby, tak jak Jagiellonie, zgnieść Cracovię i podejść wysokim, agresywnym pressingiem, od razu chcieć odebrać piłkę, podejść agresywnie i tę piłkę odbierać. No tylko że Cracovia bardzo dobrze na to zareagowała. Poniekąd była na to przygotowana, albo próbowała krótkimi podaniami rozgrywać i spod tego pressingu wychodzić, albo uciekała do takich długich zagrań na Stojilkovicia. I widać było, kiedy Cracovia oddawała piłkę Termalice, że to się Termalice nie podoba, że Termalica nie ma właściwie kompletnie planu, że Termalikę to na tyle zaskoczyło, że jest właściwie bezradna, bezsilna i to jest problem trenera Brosza, że nie potrafi na to reagować. Nie potrafi, mam wrażenie, czasem po na przykład pierwszej połowie meczu w Krakowie powiedzieć swoim piłkarzom: dobra, zmieniamy, gramy inaczej. Nie powiem jak, ale inaczej. A to jest właśnie problemem, że Termalica często jest taka jednowymiarowa. Stawia troszeczkę wszystko na szali, na jedną kartę i wóz albo przewóz. Jak wyjdzie ten dany plan, no to będzie super. Jak nie wyjdzie, nie mamy właściwie żadnej innej opcji, przegrywamy, koniec. Tak to czasem w Termalice wygląda i pod kątem decyzji personalnych nawet też takie generalne zarządzanie trenera Marcina Brosza to jest coś, do czego można mieć swoje wątpliwości, bo są tacy piłkarze w Termalice, którzy gdy pojawiają się na boisku z ławki, to robią robotę, a następnie tych minut od pierwszej minuty nie dostają. Po prostu nie stawia na nich trener Marcin Brosz. Zobaczymy, czy będzie to tak wyglądało dalej. Problemy zdrowotne oczywiście też są, ale one w przypadku Termaliki akurat jakimś gigantycznym usprawiedliwieniem nie są, bo ta kadra generalnie jest w miarę szeroka. Nie jest może jakościowa, o czym jeszcze zaraz powiem, ale jest dosyć szeroka. Na zwycięstwo też bardzo długo czeka nie tylko ogólnie Termalica, ale Nieciecza. Mianowicie ostatni raz w Ekstraklasie Termalica wygrała w Niecieczy w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W tym sezonie Termalica to jedyny zespół bez zwycięstwa u siebie po tej dwunastej kolejce. No trzeba przyznać, że to najlepsza laurka nie jest i Nieciecza jak na razie to trudny teren dla wielu drużyn również nie jest. Jakość kadry Termaliki oczywiście również pozostawia wiele do życzenia i to też jest jeden z argumentów przeciwko zwolnieniu trenera Marcina Brosza, bo on po prostu nie ma piłkarzy, żeby realnie z tą kadrą osiągać jakieś dużo lepsze wyniki. Tutaj utrzymanie to od początku cel zespołu z Niecieczy i to nie jest takie utrzymanie, że dobra, na dobry początek naszej przygody w Ekstraklasie to spróbujmy się po prostu utrzymać, pozostańmy w tej lidze, budujmy. Nie, tutaj raczej celem jest takie utrzymanie, żeby po prostu wykaraskać się z tej strefy spadkowej jakkolwiek na sam koniec sezonu. W tej kadrze nie ma zbyt wielu piłkarzy z doświadczeniem wcześniej złapanych w Ekstraklasie, no a poza tym, sorry, jeżeli taką jedną z głównych broni ma być Krzysztof Kubica, któremu dopiero co kompletnie nie poszło w motorze, nie przebił się on tam zupełnie, to trudno na dłuższą metę w taki sposób wojować w Ekstraklasie. Nie ma zbytnio czym Termalica wojować. Artem Putiwcew to już wiadomo, no jest legenda, ale jako piłkarz to no, powoli schodzi ze sceny, powiedzmy sobie wprost. Jest kilku takich piłkarzy w Niecieczy i ta kadra, choć teoretycznie została dobrze wzmocniona, to generalnie już w pierwszej lidze widać było to, że jeżeli Termalica awansuje do Ekstraklasy, to może mieć spory problem z tym przejściem przez ten właśnie jakościowy przeskok. Przeskok jest, jak widać, gigantyczny, bo ta kadra w pierwszej lidze wywalczyła bezpośredni awans, a teraz z kilkoma wzmocnieniami, dobrymi wzmocnieniami, bo Kurzawa czy Jimenez to moim zdaniem fajne transfery, właśnie takie zwiększające to doświadczenie w kadrze, zajmuje siedemnaste przedostatnie miejsce w tabeli. Moim zdaniem w tym momencie Termalica to jest główny kandydat do spadku. Zmiana trenera moim zdaniem nie powinna wchodzić w grę, bo to naprawdę niewiele zmieni, a trener Marcin Brosz przynajmniej tych piłkarzy bardzo dobrze zna i generalnie jego kompetencji nie należy w jakikolwiek sposób podawać pod wątpliwość, bo one po prostu są i jego wiedza jest naprawdę spora i jego umiejętności trenerskie są duże, co pokazał sam awans. On po prostu nie ma zbytnio narzędzi do tego, aby tę Termalikę w sposób spokojny utrzymać i musi te punkty jakoś ciułać, musi urywać te punkty w taki naprawdę minimalny sposób i musi po prostu jakkolwiek tę drużynę utrzymać na powierzchni. Obecnie Termalica jest pod kreską, ale ja widzę scenariusz, że spod tej kreski wyjdzie, bo to nie jest też tak, że Termalica tutaj spadnie z hukiem. Wątpię. Chociaż jest to możliwe, ale wątpię w to. Raczej myślę, że będzie do samego końca walczyła o to utrzymanie i potencjalnie uratuje ją jakiś scenariusz w pierwszej, w ostatniej kolejce, przepraszam, sezonu. Widzę taką opcję, ale uważam, że Termalica w tym momencie to jedna z tych drużyn grających po prostu najgorzej i to widać przez pryzmat ostatnich kilku spotkań. Nie wiem, kiedy Termalica zaliczy to pierwsze zwycięstwo już po wakacjach. Natomiast wydajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat gry Termaliki Nieciecza. Czy waszym zdaniem zespół z Niecieczy się w Ekstraklasie utrzyma? Dawajcie znać w komentarzach, chętnie z wami tam podyskutuję. Poza tym subskrybujcie kanał i oczywiście zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!